Agresywna rasa? Tylko w twojej wyobraźni. Takie kontrowersyjne zdjęcie obiegło niedawno portale społecznościowe. To akcja schroniska dla zwierząt, które chce zmienić postrzeganie psów uważanych za niebezpieczne.
Ludzie myślą dosyć schematycznie, czyli pies z niby rasy agresywnej to taki musi być. Tak naprawdę to my decydujemy, jak ten pies będzie.
Ja jestem zakochana w Amstaffach, już teraz nawet jak widzę e, dwóch łysych e, chłopców idących z, z Amstaffem, to im niestety robię pod górkę, bo oni myślą, że mają psa morderca. Ja wiem, że to tak nie jest i zawsze cmoknę i ten pies od razu, od razu uśmiech jest na twarzy.
Na wszelki wypadek jednak lepiej znać skuteczną metodę odciągania psa.
Kiedy pies chwyci i nie chce puścić, musimy najpierw go przytrzymać, żeby nie miał możliwości ruchu. Następnie używamy klepki, wkładamy ją między szczękę psią i za jej pomocą otwieramy szczękę. Pewno nie robimy tego palcami, bo pies może nieświadomie zacisnąć i skończyć do nas to bardzo źle. Klin, a właściwie breaking stick, bo tak to się nazywa fachowo, został wymyślony razem z tą rasą, właśnie między innymi po to, żeby te psy rozdzielać. Nie musimy używać kupionego breaking sticka, możemy sobie samemu wykonać klin, tak jak jest ten zrobiony, tak? Z kawałka po prostu twardego drewna wycinamy coś na, w kształt klina i, i za pomocą tego już możemy rozdzielić pieski.
Pies musi mieć hierarchię w rodzinie, żeby pies był szczęśliwy, czy to jest Amstaff, czy to jest Labrador. Każdego psa trzeba wychować, nawet takiego małego, żeby nas nie gryzł po kostkach. Moje dziecko w tej chwili, a ma niecałe dwa lata, wysyła psa na miejsce i, i, i na widok dziecka, które się zbliża do, do, do twarzy psa, pies się kładzie na plecy, więc, więc jakby już wie, że, że ten mały człowiek jest ponad nią. Każdy pies musi znać swoje miejsce w stadzie. Ona musi być ostatnia w tym stadzie.